Znienawidzone gry. FIFA albo FC 25. O, jak to woli, tak woli. Tak, ostatnio leżałem sobie i się zastanawiałem, dlaczego jest aż tak bardzo znienawidzona. Nie, nie no, żartuję, <laughs> mam to gdzieś. Ale zadajmy sobie jedno pytanie. Przez co FC 25 jest takie znienawidzone? Znaczy, możemy też wziąć pod uwagę całą serię gier. No i tak, według mnie wynika to z za drogich cen. Bulić 320 zł za grę, która jest co najwyżej średnia, ma masę błędów i nie różni się za bardzo od czwórki. Genialnie FC, znaczy EA. Ja przepraszam, że ja w każdej części to mówię, ale FC ma też beznadziejne community. I tutaj nie jest w przypadku LoLa. Nie musimy sobie chyba tego przypominać. Ma znowu jakichś siedmiu albo dziewięciolatków, którzy po prostu znowu się rage'ują. Gdybym miał oceniać tę grę przez pryzmat ceny i bugów gry, całej rozgrywki, to wyszłoby mniej niż łączne IQ kreatorów tej gry.